dwudziestego siódmego września, pierwszy wypad na grzyby. Niestety dużo śmieci jest w lesie, jakieś puszeczki, ale tutaj zobaczcie, borowik ceglastopory. Tutaj jeszcze utniemy sobie nogę i wam pokażę, jak się fajnie przebarwia. A nie dam rady chyba tą ręką tego zrobić, chociaż może się uda. A, udało się. Zobaczcie, jak się z każdą sekundą coraz bardziej przebarwia na kolor fioletowy. I mamy kolejnego. Podgrzybeczek przepiękny. I do... Miałem powiedzieć koszyczka, ale mam siatkę. Tutaj taki jeden, troszeczkę przymęczony, bo był przyciśnięty gałęzią. Ale zobaczcie, tam się kryje kolejny. Zaraz po niego idę. A teraz kilka tych ceglastoporych i jeden podgrzybek. Dość średniawo, ale powiedzcie mi jedną rzecz, bo na tym się kompletnie nie znam. Czy to jest kania? Czy to jest muchomor sromotnikowy? Wyciągnę go i pokażę wam go dookoła. Od dołu wygląda w ten sposób. O tak. I tu ma taką jakby bulwę. Tu ma jakby taką bulwę na dole. Napiszcie mi w komentarzach, tak z ciekawości, co to może być. I tutaj jeszcze dwa takie same leżą. Tego też sobie zostawiam. Chodzimy cały czas. Niestety w ogóle nie ma tych grzybów nigdzie. Aktualnie jakby się skończyły magicznie. Jedyne ciekawe to ta huba. Zobaczcie, jaka fajna dwukolorowa. O, jakieś drzewo się chyba gnie. Ale ładnie piszczy. Ale zobaczcie, jakie to jest suche i zgryzione calutkie przez dzięcioła. I huba też z drugiej strony. Ależ fajnie obkopana przez dzięcioła. To chyba dzięcioł czarny tak wykopuje te dziury na dole. No ale tutaj każda, każdy kawałek jest w szczelinie od... A, bo tego nie widać, bo tam słońce jest. Dobra, myślę, o, z tej perspektywy fajnie widać ten pień. No, a jeżeli chodzi o grzyby, to średniawo. Z widokiem lasu opowiem o jednej rzeczy, o przemyśleniu a propos tego worka zamiast koszyka. Jest to zabieg, żeby ewentualnie na wypadek nieznalezienia żadnych grzybów nie robić spaceru wstydu z pustym koszykiem. A tak to można iść z siatką włożoną do kieszeni i udawać, że się było na zwykłym spacerze.
Mam informację o czymś ciekawym. Jeżeli chodzi o grzyby, no to dalej nie ma nic kolejnego. Ale patrzcie na to. Tutaj mama mi powiedziała, żebym przyszedł tutaj sobie zobaczyć. Przepiękny muchomor czerwony. I jaka fajna biała stopa. Fajnie można by tu móc zrobić jakieś zdjęcia makro, jakby mieć ze sobą aparat, ale dzisiaj misja grzyby, a nie zdjęcia. Będę informował, jeżeli jakieś się kolejne znajdą. Niestety znaleziono coś takiego. Jakby był zdrowy, mógł być przepięknym grzybem. No ale niestety całkowicie do śmieci. Wygryziony, wygryziony. Ale zobaczcie, jak ślimaczki. One nie tylko w ogrodzie grasują, tylko tutaj tak samo. Wredne ślimaki bezmuszlowe wyjadły takiego pięknego grzyba. No za późno tutaj jesteśmy. Trochę za późno. Idziemy dalej. Patrzcie, tutaj mamy borowik. Trzymajcie kciuki, żeby był zdrowy. No utnij go. Jak stopa?
Piękna.
Tutaj delikatnie coś wygryzione, ale ogólnie przepiękny grzyb. Na dzisiaj chyba najładniejszy. To co? Teraz troszeczkę motywacja wzrosła. Idziemy dalej. Nie wspomniałem jednej rzeczy. To jest na środku ścieżki. Tędy przebiega droga, a on sobie idealnie na środeczku tutaj rósł. Dobra, jest kolejny przepiękny muchomor. Widzicie go? Taki ładniutki. Naprawdę fajny. Ale dookoła tylko to. Nieznaleziony. Troszkę mały, ale chociaż nie, stopa długa. Co? To ceglastopore niestety po dotknięciu one troszeczkę tak się ciemnieją w miejscu dotknięcia, ale jak były w całości, to nic się im nie stanie. Ja już tłumaczyłem, czemu chodzimy z siatką. No i tutaj mamy jeszcze podgrzybeczka. Zobaczmy, czy on będzie zdrowy. A utnij go.
O, ładniutki, zdrowy.
Super.
Dobra, porównanie co... A, żebym się nożem nie ukuł. Porównanie co mamy w siatkach. Kto ma więcej teraz? U mnie niestety tak biednie. Później sobie w domu to policzymy. Ale no zobaczcie, średnio. A u mamy coś takiego. Ten jest przepiękny, duży, biały. Dobra, idziemy dalej. Niestety stało się coś złego. Zgubiłem nóż. Chodzę tutaj od dłuższej chwili już w poszukiwaniu, ale przeszliśmy dość duży kawałek po ostatnim grzybie i ciężko mi jest go zlokalizować. Teraz w tym miejscu, gdzie znalazłem ostatniego, miałem, mam jeszcze dwa podgrzybki. No ale noża jak nie było, tak nie ma. Więc grzyby na plus, ale nóż na minus. Dobra, odkładamy do siateczki. A takie zbieracie? Chyba jest to po... gołąbka zielona, ale nie jestem w stu procentach pewny. Dawno nie jadłem, ale smażone smakują super. Czy to tutaj się chowa? Sprawdźmy w ogóle, co to jest. Wygląda chyba na borowika. Ale zaraz zobaczymy pod liśćmi. O, przepiękny borowik. Dopiero wychodzi. Sprawdźmy jeszcze, czy nie jest to robaczywy. I jak? O, bardzo.
Piękny.
O, teraz. Bardzo, bardzo ładny. Tutaj troszeczkę ziemi na nim jest. Ale fajny, zdrowy, bez robaków. Wyszliśmy z lasu. Tak to wygląda. Moje po lewej niestety mniej. No ale wkładam i jedziemy do domu. Mamy podsumowanie już w domu. Tutaj są grzyby mojej mamy. Więcej ich jest. Niestety ja przegrałem. Mam mniej. Trochę z zewnątrz będzie słychać kosiarkę, więc może być słaby dźwięk. Ale takie właśnie szybkie podsumowanie. Tutaj te borowiki ceglastopore. Moje niestety były w gorszym stanie. Zobaczymy, co będzie przy obieraniu. Nie są robaczywe, ale są poobgryzane trochę. Tutaj to one są dużo ładniejsze. No i tutaj te trzy borowiki. U mnie tylko jeden i kilka podgrzybków tutaj i kilka podgrzybków tutaj.